Witajcie. Dziś przychodzę z dosyć smutnym tematem. Omówię go krótko, bo szkoda mi tracić czas. Otóż po roku przerwy powrócił temat zakazu fotografowania infrastruktury krytycznej, w tym kolei. Jak dotychczas temat ten ograniczał się do plotek i planów, tak teraz niestety wchodzi w życie. Jak wyczytałem, ma on dotyczyć tylko wiaduktów, mostów i reszty infrastruktury tego typu. Jednak więcej szczegółów wyczytałem na stronie Radia Z. Jak stanowi artykuł sześćset osiemdziesiąt trzy a, ustawa pierwsza. Kto bez zezwolenia fotografuje, filmuje lub utrwala w inny sposób obraz obiektu, o którym mowa w artykule sześćset szesnastym a, oznaczonego znakiem zakazu fotografowania, albo wizerunek osoby lub ruchomości znajdującej się w takim obiekcie, podlega karze aresztu albo grzywny. Ja za realizację pasji aresztowany zostać nie chcę, a do tego prowadzi aktualny chory rząd, który dokańcza robotę po poprzednim. Znaki mają pojawiać się w miejscach widocznych, a więc jak rozumiem, jak go nie zauważysz, to nie twój problem. Ale co to oznacza dla kanału? Zakaz wchodzi siedemnastego kwietnia plus czas na przygotowanie i rozwieszenie tabliczek. A więc koło dwudziestego piątego kwietnia powiem więcej. Od siedemnastego będę bardzo uważny, a później wprowadzone mogą zostać ograniczenia serii Przypały Warszawy, Bonusy Warszawy, kilka słów o Warszawie, Warszawskie nowości od nowa, Warszawskie nowości bis, Średnica, Podwarszawskie nowości od nowa, Breaking News Warszawa, Warszawskie przejażdżki, Warszawa Gdańska i serii kolejowej. Z czego zawieszeniu lub niemal całkowitemu ograniczeniu mogą ulec serie Średnica, Warszawskie przejażdżki, Warszawa Gdańska i seria kolejowa. To na tyle. Zobaczymy, jak będzie.